jedenastego kwietnia ulicami Grójca przeszedł Marsz dla Autyzmu organizowany przez miejscowy Zespół Szkół Specjalnych. W wydarzeniu wzięły udział również społeczności innych placówek oświatowych z Grójca oraz okolic. Mimo deszczowej pogody uczestnicy nie tracili optymizmu i wysyłali wysoko w przestworza dobre myśli.
Dla mnie rozpoczęcie rozmowy, zwrócenie się do kogoś, bycie z innymi jest trudnością. Muszę się tego uczyć, jak języka obcego. Gdy ktoś daje mi szansę i mówi do mnie, wtedy ja oswajam się. Bardzo szukam przyjaciół.
Żyję, cieszę się życiem, nie krzywdzę innych ludzi swoim istnieniem. To wystarczy. My wszyscy jesteśmy wystarczający.
I te wspaniałe myśli puszczamy. Uwaga, start! I te myśli poleciały w przestworza hen wysoko.
Tylko Kacper niczym się nie przejmował i sobie rósł, aż zupełnie wyrósł z ubranek dla małych chłopców. Więc mama z Olą kupiły dla niego śliczne ubranka dla małych chłopców. Ale wtedy okazało się, że razem z Kacprem urósł też jego autyzm. I nie można Kacpra w nic ubrać, bo wyrywa się i krzyczy, boli.
Bolał go nawet, nawet nowy sweterek i dżinsy, i nawet skarpetki. I nie pomogło wycinanie metek, wkładanie wszystkiego na lewą stronę. Jak tylko rodzicom udało się go w coś ubrać, to on natychmiast się rozbierał. A Oli było okropnie wstyd. No bo jak zaprosić koleżanki do domu, po którym biega, po którym biega goły brat.
Jeszcze nie wszystko. Poprosimy pana burmistrza o odczytanie dobrej myśli i wypuszczenie w baloniku jej w przestworza.
Odwróć głowę w moim kierunku. Kiedy do mnie mówisz, spójrz mi w oczy, upewnij się, że jestem zauważony.
Bardzo dziękujemy i uwaga, na trzy, cztery puścimy balonik i możemy bić brawa. Trzy, cztery. Wow, poleciał w przestworza. Mimo tego, że deszcz go zatrzymuje, jednak się bardzo wysoko unosi. Myślę, że te dobre myśli znajdą swoje miejsce we wszechświecie.
Na szczęście Kacper nie zawsze wąchał ludzi. Czasami oglądał obrazki w książkach. Najbardziej lubił taką z aniołami. Albo leżał, zawinięty w koc jak naleśnik. Sam się tak zawijał i wciskał pod materac. Rodzice mówili, że to dlatego, że autystycy lubią być ciasno owinięci. Wtedy czują się bezpiecznie. Ale Ola nie bardzo im wierzyła. Bo właśnie wtedy, kiedy zobaczyła głowę Kacpra w kominiarce wystającą spod materaca, po raz pierwszy pomyślała, że jej brat jest przybyszem z innej planety.
Kochani, pierwsza myśl osoby autystycznej traktuje język dosłownie. Ja wypuszczę jeden balonik. Pani Karinkę przekażę.
Pierwsza dobra myśl szybuje w górę. Poproszę pana starostę.
Mam autyzm, mnie się nie leczę, mnie się uczę, jak żyć w świecie, do którego nie pasuję. Terapie y, są moją nauką, a twoja miłość, tolerancja i akceptacja to najlepsza terapia, jaką możesz mi oferować.
Koncentrowanie się na jednym temacie daje mi poczucie kontroli, przewidywalności i bezpieczeństwa w świecie, który może być tak zaskakujący i pełen zagrożeń.
Dziwnie mówię, czasem nie umiem odpowiedzieć na lekcji, ale jak mnie spytasz, to niekiedy potrafię odpowiadać. Niesamowite historie, fakty o tym, co mnie interesuje, nie jestem głupi.
Nie mówię, ale to nie znaczy, że nie mam nic do powiedzenia.
Zatykam uszy, często mruczę sobie coś pod nosem. Czasem wpatruję się, jakbym patrzył przez szybę. Nie umiem inaczej. Taki jest mój sposób życia.
Nie lubię zmian. Lubię, jak wszystko jest zawsze takie samo. Gdy coś się zmienia, ja muszę się od te- tego od nowa uczyć. Nie czuję się wtedy fajnie. Wiele osób stara się, żeby mój świat był prosty i dla mnie łatwy. Dziękuję im za to. Mogę się wtedy uczyć nowych i ciekawych rzeczy.
Trzy, cztery. Wow, zobaczcie, jak kolorowo szybują wysoko, wysoko. I myślę, że one same pozytywne myśli zawierają i po prostu gdzieś tam znajdą swoje miejsce.
Widzimy się w tej niesprzyjającej aurze, ale aurze na zewnątrz, bo aura w sercu jest jak najbardziej ciepła i radosna, bo jesteśmy w kwietniu, a kwiecień jest takim miesiącem świadomości autyzmu. I dzisiaj, tak jak co roku, od dziesięciu lat, bo to jest akcja od dziesięcioletnia, dzisiaj taki jubileusz w strugach deszczu, ale przyjemnie, bo jest ciepło. Chcemy pokazać ten marsz jako taką solidarność z osobami w spektrum autyzmu, ale też z ich rodzinami. Dlatego dzisiaj tu tak licznie się zebraliśmy, żeby pokazać problem, żeby pokazać, że wszyscy możemy być akceptowani, żeby walczyć o to społeczeństwo jak najbardziej sprzyjające dla wszystkich i przyjazne.